Co ty tutaj robisz? To jest teren działań snajpersko-zwiadowczych. Może mi pan wytłumaczyć, co pan tutaj robi?
Dziękuję, że dałeś mi powiedzieć. No, <laughs> zapiłem swoje smutki i chyba tak tu trafiłem właśnie, gdzie ja jestem.
Idź pan do mojej kryjówki na wschód, tam porozmawiamy. Nie mam teraz czasu.
A. Świetnie, szerokiej drogi, kur... Nie. Gdzie jest wschód?
piątego maja dwa tysiące trzynastego roku. Kolejna misja nieudana. Trzech moich kompanów zginęło. Znów tylko ja przeżyłem. Kolejna operacja jutro. Nie mam ludzi. Hmm, ciekawe co to za gościu, którego tam spotkałem. Mam nadzieję, że się tu zjawi.
Dzień dobry, melduję się na rozkaz.
Witam. Proszę usiąść.
O, no bardzo dziękuję.
A dzień dobry, a więc kim pan jest?
Ja nazywam się Piotr Durek.
A jak się pan znalazł na terenie działań?
No, mm, wstyd się przyznać. Wywalili mnie z, no, ze służby żołnierskiej. Upiłem się. Wylądowałem w rowie.
Czyli, krótko mówiąc, zapił pan smutki.
I tak się tu znalazłem. No, mm, tak. <laughs>
Hmm, mam coraz mniej ludzi. Może przydałby mi się ktoś taki jak on. Czy ma pan jakieś ukończone może szkolenia?
No, obeznanie z bronią wszelakiego typu. Częściowy kamuflaż, jedna trzecia szkolenia i działania w terenie.
Mhm. A hmm, czy jest pan zainteresowany jakąś pracą? Bo bardzo by nam się przydał, mam coraz mniej ludzi w jednostce. Hmm?
A w jakiej dziedzinie?
Terenowo-snajperskie działania operacyjne.
Mmm, ciekawe.
Jest pan gotów przyjąć szkolenia i zostać snajperem?
Najpierw muszę wyrazić chęć. Tak, zgadzam się.
Zobaczymy, jak to wyjdzie na szkoleniu. W każdym razie miło mi, jestem major Konrad Śliwiński. A więc zacznijmy szkolenia. A więc sprawdźmy, czy w ogóle będzie coś z pana. czterdzieści sekund. To dobiegnięcie do górki i z powrotem. W tym pan robi przewrót przy zeskoku i przy przeskoczeniu tej ławki.
A więc drugi test będzie polegał na kamuflażu. A więc tak, dostajesz to i idziesz gdzieś do lasu się schować. Ja po piętnastu sekundach odwracam się, jak cię zobaczę, to robimy od nowa.
Dobrze wiedzieć.
Dobry skubany, dobra, możesz wstać! Możesz wstać już, zaliczyłeś. No wstawaj!
piętnaście, chciał mnie zmylić.
Gratuluję, jest pan bardzo utalentowany w maskowaniu. Przejdziemy teraz do trzeciej i ostatniej próby w szkoleniu, czyli strzelaniu. Daj już ten płaszcz. Zobaczymy, jak sobie z tą zabawką poradzisz. Gratuluję, znakomity strzelasz. Chodź, na dzisiaj koniec. To.